Hej, hej, hej. Witam Was bardzo gorąco. Świeża powtórka od Arona. Seria na żetonach, prosto z czasu odnowy. Zobaczymy, zobaczymy jak to wygląda. Pojedynek na poziomie tysiąc czterysta elo, także już troszeczkę jest. Ok, po jednym stworzeniu. Tutaj oczywiście żeton szkieletoszczepnik, wersja premium. No, nawet nieźle wygląda. Ale Zygfryd też odpowiada, słoneczny jeździec, poborca dziesięciny. Tutaj kolejny żeton, tym razem kościotrup plagi. No, tutaj jeszcze legionista i imperialny kusznik. Co zrobi Aron? Tutaj jest nowa karta z czasu odnowy. Nekromanta pomocnik. Z infa, które mi Aron podał, ma tylko trzy sztuki na razie. I jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda. Jak to będzie wyglądało w tym pojedynku. To stworzenie. Tutaj na razie mamy żetony, licz stratek, jakieś dopałki. Jedno zaklęcie, lodowe kolce. No, dosyć ciekawe karty. Dość ciekawe karty na ręce. Zobaczymy. No ładnie, tutaj dopałki. Plus licz stratek. Ok, tutaj Zygfryd opanował sytuację. Mamy po dwa stworzenia. Licz stratek z dwa H P. Kolejne żetony. Kiedy pojawi się nekromanta, pomocnik, zobaczymy. Trzy, trzy karty premium. Fajnie to wygląda. Ok, mamy pierwsze koszary.
Czy to będzie problemem dla Arona? Hmm. Kolejny nekromanta. Dobra, mamy pierwszą sztukę. No i doszedł gejzer, to się może przydać. Co on tutaj robi? Ilekroć grupowalne sojusznicze stworzenie atakuje oddział przeciwnika, zwiększa własną liczebność o jeden. No, niezła pasywka. To już od Zygfryda trzecie koszary. Ale są lodowe kolce, jest gejzer u, u Arona. Uuu. Niezłe boostowanie od Fukaro. No zobaczymy, czym odpowie Aron. No, sytuacja opanowana. Mieliśmy gejzer i mamy kolejnego nekromantę, pomocnika. No, jak widzicie, boostują się tutaj żetony od tych stworzeń, od tej pasywki nekromanty. No ładnie to wygląda. Kościotrup siedem ataku, czternaście H P. Bez komentarza. W dobrym tego słowa znaczeniu. Okej, obszarowy kusznik. Lodowe kolce. No, ładnie. <laughs> Masakra. What the hell. Tutaj, jeżeli dobrze zauważyłem, jeszcze przy ataku od razu rośnie, rośnie po prostu atak żetonów. Wow, niezłe combo. No i tak jak widzicie, nekromanta no, zrobił sporo dobrego w tym deku. Dzięki Aron za podesłanie tej powtórki. No, jestem pod lekkim wrażeniem.
Tego deku, tej karty, tego stworzenia. Krótki pojedynek, pięć minut, siedem tur. I bardzo ładnie to wyglądało. Bardzo ładnie to wyglądało, patrząc nawet na, na ten, na, na deck na Zygfrydzie. Tutaj rywal też wystawił trzy, trzy razy koszary, a jednak, a jednak szybko, szybko go pojechał Aaron. No, fajnie. Fajna powtórka. Ok, dzięki jeszcze raz. Was zapraszam do komentowania, do lajkowania, bo, bo jest co, co komentować. Dobra, trzymajcie się, zapraszam Was na kolejne filmy z serii Duel of Champions. Cześć!